Siemanko, witam wszystkich. To już jest ostatni vlog w tym roku. Więcej raczej nie zamierzam nadawać, chyba że jakieś ciekawe transfery będą, ale jak coś Bayern kupi, to już zrobię materiał w nowym roku. Zajmiemy się podsumowaniem vlogu Bayern Wolfsburg. Najpierw podam, jakie padły wyniki. Siemanko, z tego, siemanko wszystkim z tej strony Robson. We wtorek i środa były rozgrywane mecze kolejki numer szesnaście. Werder podejmował R B Leipzig. R B Lipsk jeden jeden się skończyło. Borussia Dortmund jeden jeden. Trzy remisy w środę. A więc Brema Lipsk po jeden, Dortmund Mainz po jeden, Hoffenheim prowadziło, ale zremisowało trzy trzy. Środa. Union pokonał u siebie Köln dwa do zera, Leverkusen w gazie pokonało cztery do zera. VfL Bochum, Eintracht Frankfurt pokonał Borussię Mönchengladbach dwa do jednego, Heidenheim pokonał Freiburg trzy dwa, Stuttgart pokonał Augsburg trzy do zera i Bayern wygrał na wyjeździe z Wolfsburgiem dwa do jednego. Już Wam mówię, jak się prezentuje tabela. Mistrzem jesieni został Bayer Leverkusen czterdzieści dwa punkty, na drugim Bayern Monachium trzydzieści osiem punktów, trzeci Stuttgart trzydzieści cztery, czwarty Lipsk trzydzieści trzy, piąty Dortmund dwadzieścia siedem, szósty Eintracht Frankfurt dwadzieścia siedem. W spadku bez zmian szesnasty Mainz dziesięć punktów, siedemnasty Köln dziesięć punktów, osiemnasty Darmstadt dziesięć punktów. W klasyfikacji strzelców Harry Kane dwadzieścia jeden goli, pierwsze miejsce, drugi Guirassy siedemnaście, trzeci Openda jedenaście, czwarty Boniface Leverkusen dziesięć, Wind z Wolfsburga dziewięć goli na piątym miejscu, szósty Undav Stuttgart dziewięć bramek. Przechodzimy do podsumowania meczu szesnastej kolejki. Bayern podejmował VfL Wolfsburg na wyjeździe. Bayern wygrał dwa do jednego po bramkach Musiali, asysta Thomasa Müllera, trzydziestej trzeciej Musiala, druga asysta Müllera do Harry'ego Kane'a w czterdziestej trzeciej i przed przerwą kontaktową bramkę strzelił dla Wolfsburga Arnold. Wolfsburg zagrał w składzie Casteels. Dalej z, żeby mnie dobrze było widać to tu. Casteels, Zesiger, Jens, Bornauw, trójka w obronie, dalej Baku, Frank, Arnold, Maehle, Meyer, Svanberg, Wind. Na rezerwie w Wolfsburgu Rogerio, Thomas, Paredes, Czerny, Koza, Fisch, Gerhardt, Kamiński, Perwan. Z powodu kontuzji nie zagrali Lacroix, Lange, Nmecha, Sarr, Wimmer. Trener Kovac, były trener Bayernu Monachium. Bayern w bramce Neuer, Laimer, Upamecano, Kim, Davies, Guerreiro, Pavlovic, Sane, Müller, Musiala, Kane.
De Ligt, na rezerwie Choupo-Moting oraz młody bramkarz Aseko Niki, Gracik, Perez, Mathys Tel. Nie zagrali Buchmann, Coman, Gnabry, Goretzka, Kimmich z powodu choroby, Marusic, Mazraoui, Sarr, Ulrich, trener Tuchel. Od razu wystawię oceny. Dla Neuera dam osiem, Laimerowi dam siedem i pół, Upamecano osiem, Kimowi osiem, Davisowi dam siedem, Guerreiro dam siedem, Pawłowiczowi dam osiem, Sane dam siedem, Müllerowi dam dziewięć, Musiali dam osiem, Harry'emu Kane'owi po raz kolejny dam dziesięć i dla mnie to jest zawodnik meczu, ponieważ zagrał bardzo dobre zawody. Rezerwowym De Ligtowi dam sześć, Choupo-Motingowi dam pięć i pół. Dlaczego nie wpuścił Tela? To jest znowu pytanie dla Głąba Tuchela. Młody chłopak musi grać. Sytuacje bramkowe dwadzieścia siedem do pięciu dla Bayernu, niebezpieczne ataki sześćdziesiąt trzy czterdzieści pięć. Jak wygląda mecz? Pierwsza połowa podobała mi się, wspaniała. Druga połowa już Bayern spuścił z tonu, spuścił z gazu, jak to się mówi. Mogło, <coughs> przepraszam, mogła tam jeszcze paść bramka. Bayern miał wiele sytuacji, czy to w pierwszej połowie, w drugiej już tyle nie miał, ale mogli doprowadzić sprawę do końca. Ale Monachijczycy dowieźli zwycięstwo do końca. No i co? W nowym roku atakujemy pierwsze miejsce, mamy zaległy mecz dwudziestego czwartego, gramy z Union Berlin na wyjeździe. Przepraszam, u siebie gramy, nie na wyjeździe. U siebie gramy na Allianz Arena dwudziestego czwartego stycznia, ten zaległy mecz z powodu śnieżycy, jaka nawiedziła Monachium w grudniu. Ten mecz jest w środę. Cztery mecze czeka Bayern w styczniu. dwunastego Hoffenheim, dwudziestego pierwszego Werder, dwudziestego czwartego Union, dwudziestego siódmego Augsburg. I w lutym pierwszy mecz na wyjeździe w Lidze Mistrzów w fazie pucharowej czternastego z Lazio, czternastego lutego środa, rewanż piątego marca na Allianz Arena we wtorek. Tak się prezentuje układ tabeli. Teraz na razie dajmy Bawarczykom się zresetować te kilkanaście dni. Drugiego jest trening, na który się wybieram. Od dzisiaj już mój urlop startuje. Trening jest drugiego stycznia o godzinie szesnastej. Później szóstego stycznia w Trzech Króli gra Bayern. Południe z Basel sparring. Później Hoffenheim. Trening. O, przepraszam. Trening Werderem. dwudziestego pierwszego, dwudziestego czwartego Union Berlin. dwudziestego siódmego Bundesliga. Z Augsburgiem na wyjeździe. dwudziestego ósmego styczeń Fan Club Meeting. Otwarty trening będzie dla fanów drugiego.
Stycznia dwa dwadzieścia cztery. Szefowie Bayernu potrafią wyobrazić sobie sprzedaż Josuhy Kimmicha latem. Potencjalna sprzedaż nie jest już tematem tabu wewnątrz klubu. Kilku klient, agentów, jak i agencji piłkarskiej pytało o możliwość reprezentowania Kimmicha po ostatnich doniesieniach, że szuka on agenta. Czy Kimmich odejdzie po sezonie? Zobaczymy. Na razie jest chory. Wróci do gry po nowym roku. Czy zagra z Hoffenheim? Zobaczymy. Tradycyjnie poczytam Wam kilka komentarzy. Udany koniec roku. Bayern pokonuje Wolfsburg dwa do jednego. München Abendzeitung. Wbrew prasom, prasowym doniesieniom Joshua Kimmich wcale nie myśli o opuszczeniu Monachium. Piłkarz niedawno przeprowadził się do nowego domu z żoną i czwórką dzieci. Nie planuje obecnie zmiany klubu, jak i zamieszkania. Nieważne jakie strony, ważne kto założy koszulkę. To nas nie interesuje. Schodzę na dół, bo chcę Wam kilka komentarzy poczytać. Myślę, że Superliga to przyszłość największych klubów. Na początku będą gratki, sratki i przywiązanie do UEFA. Jak zobaczą, jak, jaka tam będzie kasa do wzięcia, to wszystkie liczące się kluby w Europie dołączą. Zaraz Wam przeczytam, co powiedział Karl-Heinz Rummenigge. Mówi na nie Superlidze. Już Wam mówię, czekajcie chwilę. Jan Christian Dreesen wypowiedział się o Superlidze. Przyjęliśmy do wiadomości <clears throat> orzeczenie Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Nie zmienia to jednak naszego stanowiska ani stanowiska E T O, że takie rozgrywki stanowiłyby atak na ligę i znaczenie lig krajowych. Bundesliga stanowi podstawę Bayernu, podobnie jak wszystkie ligi krajowe stanowią podstawę europejskich klubów piłkarskich. Dlatego naszym obowiązkiem i głębokim przekonaniem jest je wzmacniać, a nie osłabiać. Wspieramy takie europejskie rozgrywki klubowe pod patronatem UEFA. Zatem po raz kolejny jest to bardzo jasne. Drzwi do Superligi pozostają dla nas zamknięte.
Tak, Bayern powiedział nie, nie będzie uczestniczył w żadnych superligach, srigach, dupigach i ma rację. Co to da? Jak kluby z Anglii, czy z Londynu, czy z Włoch chcą uczestniczyć, droga wolna, Bayern powiedział nie. Dla mnie to ta Superliga jest w ogóle niepotrzebna, to jest jakieś wielkie nieporozumienie, jedno wielkie halo, po co ta Superliga, po co jakieś takie pierdoły rozgrywanie, co to da? UEFA wymyśla ciągle coś nowego, by tylko zarobić na tę kasę. Dla mnie to jest niepojęte i Bayern dobrze się zgadza, że nie chce uczestniczyć w żadnych superligach. Nie ma racji. Manchester City poinformował, że nie zmienił swojego zdania z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i nie ma w planach uczestnictwa w Superlidze. Widzicie, kolejny klub nie chce dołączyć do Superligi, jakim jest Manchester City. Zobaczcie sobie, kto się najbardziej opowiada za Superligą. Real Perez nie może przeboleć, że to angielskie kluby robią transfery za większą, za większe pieniądze i mogą sobie na więcej pozwolić. Barca to nie w długach. Powoli afery sprzed lat, które wychodzą na światło dzienne z sędziami. Sędziami. Juventus w tej chwili średniak europejski, który poprzez machol, machlojki podatkowe próbował zaoszczędzić trochę kasy, a jeszcze nie tak dawno sam w aferze Calciopoli maczał palce. Kluby zobaczą pieniążki, co znaczą, to, zna, to zaczną mignąć do koryta. Premier League odrzuciła Superligę, nie ma co tu oceniać. Nie rozumiem, czemu niby FIFA i UEFA nie mogą tego blokować, skoro jest coś takiego jak finansowe fair play i mają się do tego dostosować wszyscy, a powstanie osoba, osobna organizacja poza strukturami UEFA i FIFA i będą tam dostosowywać garściami kasę, to jak się, to jak się to będzie miało do finansowego fair play? Czy oni całkowicie chcą wyjść ze struktur FIFA i UEFA? Na czym to miałoby polegać? Bo nie kumam. No to akurat Barca, Real, Juve, P S V, Benfica, jedna grupa pięciu drużyn. Niech sobie grają ze sobą cały sezon w tych superligach.
Do spraw Superligi odniósł się przedstawiciel Ekstraklasy, a mianowicie Lech Poznań. W świetle dzisiejszego wyroku T S U E pragniemy podkreślić, że jako Lech Poznań pozostajemy w stu procentach zaangażowani nie we współpracy ze, za pośrednictwem E C A oraz UEFA wraz z innymi europejskimi klubami na rzecz przestrzegania wartości definiujących piłkę nożną w Europie, napisał Kolejorz. Publikując jednocześnie treść wcześniejszego oświadczenia opublikowanego przez Europejskie Stowarzyszenie Klubów. Oto jego część, ale tego nie będziemy czytać, bo to jest za długo, za dużo czytania. Staty Sane są znakomite, ale te bramki są z początku sezonu. Od wielu kolejek jego skuteczność jest klasyczna, czyli, prze, czyli przerażająco niska jak na zawodnika, który jest uważany za topowego. Sane osiem goli, osiem asyst w samej Bundeslidze. O ile staty są prawdziwe. Musiala, Gnabry i Coman nawet razem nie mają więcej, gdyby nie Sane, to by gówno się działo. To wyjaśni, skąd wiadomo, że Hoven donosił, o co biega. Myślę, że transfer zbędny, zwłaszcza że mamy Tela, a pozycja Kane'a nie do ruszenia i tak. Panowie, teraz to się dzieje. Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że FIFA i UEFA nie mają, miały prawa blokować Superligi i szantażować klubów, czyli prawdopodobnie Real i Barca ruszą z nią. Robota wykonana i trzy punkty jadą do Monachium. Wstrzymam się z opiniami do rundy rewanżowej. Generalnie to genialne mecze, przeplatane takimi na odpierdol. Ciężki czas przed zarządem, bo trzeba przede wszystkim zakupić szóstkę i obrońcę z umiejętnością prawego. Niestety nasuwa się pytanie, co z liderami, jak Kimmich czy Goretzka. Latem przyszłego roku może nastąpić pożegnanie. Sane w drugiej połowie był najbardziej irytującym piłkarzem na placu gry. Jedynie dribbling, dribbling, jeszcze jedno kółeczko. To, że nie puścił Tela za niego, to albo bardzo słaba dyspozycja Tela, albo gra na głaskanie Sane by nie odszedł. Kilka razy tracił i raz nawet mogło się skończyć bramką. Nie dograł żadnej dobrej piłki, a sam nie wykorzystał doskonałej okazji. I tego jego wolny wprost do koszyczka. Taki to jego wybitny, wybitny występ. Mamy szóstkę na dziesiątkę na stronie, coś takiego. Ważne zwycięstwo na koniec rundy. Graliśmy mocno osłabieni z tyłu. Nie będę się czepiał. Cieszą, cieszą dwie asysty Millera. Widać nowy kontrakt, dodał mu skrzydło. Teraz tylko odpowiednio wzmocnić się zimą i atakujemy, panowie.
Tak naprawdę nie wiadomo, gdzie Tela wpuścić. Żaden z niego skrzydłowy, a Kane gra od dechy do dechy. Nie wiecie, co się dzieje z użytkownikiem, a to to nas nie interesuje. Sane grał rewelacyjnie od jakiegoś czasu i jest nieskuteczny. Aż razi w oczy, poza tym denerwuje mnie jego gwiazdorstwo. Zupełnie nie pasuje do Bayernu. Tak, to prawda. Sane w ostatnich meczach nie pokazuje tego, co pokazywał w kilku paru meczach do tyłu, czy w kilkunastu. Nie gra zespołowo, nie podaje, robi kółeczka, rzuty wolne wykonuje, daje do koszyczka. Tak, nie idzie tędy, musi to wyeliminować te wszystkie błędy i <coughs> zacząć asystować i nawet bramki strzelać. Nie bać się. I ja się na trening wybieram, tak mówiłem na poprzednim vlogu z raperem. drugiego stycznia jadę pierwszy raz na trening. Będę miał czas, już mam urlop. Dwa tygodnie do ósmego stycznia. I pierwszy raz w tym sezonie, już w nowym roku, zaraz po nowym roku wybieram się na trening, jadę drugiego stycznia o godzinie szesnastej jest ten trening na Säbener Straße. Zrobię wam z tego relację. Na początku siebie pokażę oraz <clears throat> odpalę, przepraszam, odpalę kamerkę i włączę relację z telefonu. Nagrywam trening i jak będę w domu, wrócę do domu, to wrzucę na swoje dwa kanały, na mój kanał i mój, na mój kanał z raperem, żebyście mogli obejrzeć sobie trening. <clears throat> Jak to wszystko tam wygląda, jak to wszystko tam funkcjonuje. Druga połowa fatalna, ale przestańcie z tym Telem i Müllerem. Normalnie mam wrażenie, że jakby nie tych dwóch nie było niczego, ani Bundesligi, ani Ligi Mistrzów, bo Tel i Müller, a przy okazji La Liga by upadła, bo Tel i Müller. Połowa zakończona trzema punktami, kiepskim stylem. Nawet bym napisał, że żadnym stylem, przepraszam. Bayern kopie się po czole swoją grą, a Tuchel to już swoją drugą, kolejną od, odklejkę pokazuje. Tel powinien dostawać więcej czasu do grania, bo tylko jego talent blokuje.
Nie chciał Tela wpuścić, bo dynamika. Rozumiem, jakby to był Sarr, ale młody jak gra, to albo bramka, albo coś się dzieje. Szkoda marnować taki diamencik, trochę szkoda. Ciekawe, kogo sprowadzą w zimę, oby nie jakieś wynalazki. Ważne trzy punkty, ale taka mała ilość zmian szokuje. pięćset, czyli Thomas, Thomas Müller, piękna liczba przekroczona. Ciekawi mnie, czy ktoś z innych zespołów może pochwalić się przekroczeniem pięćsetki w tak wyrównanych statystykach jak Thomas, czyli dwieście trzydzieści siedem bramek i dwieście sześćdziesiąt dziewięć asyst. Mia san mia Thomas, mia san mia Thomas. Tuchel po prostu zabezpiecza kolejny cel, jakim jest zmarnowanie Tela. To prawda. Ten Pawlowicz to dobrze gra, bo meczu nie widziałem. Tak, Pawlowicz super gra. W meczu ze Stuttgartem wykonał bardzo świetne podanie. Rzut rożny, rzut wolny wykonał i strzelił bramkę. Strzelił bramkę Kim rzutu wolnego w poprzednim meczu ze Stuttgartem. Lista rozpoznawalnych obrońców przez Bayern według Bilda. Araujo, Jonathan Tah, Giorgos Calvani, Clement Lenglet, Ar Arnau Martinez, nieokreślony obrońca A C Milan. Franz Kratzig mógłby udać się na wypożyczenie w styczniu. W przypadku większych wzmocnień obrony może dojść do dyskusji, czy jest sens wysyłania Kratziga na szóstkę, a nawet osiemnastomiesięczne wypożyczenie w celu regularnego grania na profesjonalnym poziomie. Dwudziestolatek jest otwarty na taki ruch. Oczywiście, jeśli Bayern sprowadzi tam dwóch czy trzech zawodników, to młodego Kratziga powinni wypożyczyć, bo jest talent i nie powinni go zmarnować. Oczywiście, kogo Bayern kupi, to w styczniu zabiorę głos. Kogo kupili, czy się sprawdzi Monachium, to się okaże. Stroje domowe to wczoraj widzieliście na Facebooku, jakie będą na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Będą połączeniem czerwieni wraz z ciemnoczerwonymi grubymi pasami. Poniższy projekt baz-, bazuje jedynie na przeciekach. Może być bliski prawdy, ale nie jest to finalny projekt. Foty Headline. Angielskie media już piszą, że Kimmich latem ma przyjść do Manchesteru City. To jest nierealne, niemożliwe. Gdzie go Bayern puści do City? Jeśli by go Bayern puścił, to naprawdę byłby skandal. Ale mam nadzieję, że się tak nie stanie i Kimmich dalej będzie grał w Bayernie, Monachium, następny sezon.
I tak to jest, ludzie. Myślę też, że za niedługo będę kończył. Nie mam nic więcej do dodania. Bayern wygrał. cztery punkty jest za Leverkusen. trzydzieści osiem ma Leverkusen, ma trzydzieści cztery, yy, czterdzieści dwa, przepraszam. Oraz musimy gonić Leverkusen w nowym sezonie. Jeśli ich nie dogonimy, to mogą nam odskoczyć. A kolejna porażka Bayernu może spowodować, że Leverkusen nam odskoczy, ale przypominamy, że Bayern ma zaległy mecz z F S, z Union Berlin, który odbędzie się dwudziestego czwartego stycznia już dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy Bayern wygra ten mecz? Mam nadzieję, że wygra, że skopią dupę Unionowi. Teraz Union trenuje Nenad Bjelica. I tak to wszystko wygląda, moi drodzy widzowie, moi drodzy kibice i tak dalej. Do wygrania dwa tikety na mecz Lazio, Rummenigge, Superliga chce uderzyć Premier League. Tuchel, postaramy się wzmocnić skład w zimę. Reakcje po meczu Wolfsburg-Bayern. Jeszcze przeczytam wam, co powiedział Karl-Heinz Rummenigge. Już wczoraj wypowiedź Jana Christiana Dressena przedstawił stanowisko Bayernu, w którym jednoznacznie zaznaczył, że bawarski klub nie przystąpi do tych rozgrywek. Nieco więcej powiedział w sprawie Karl-Heinz Rummenigge. Nikt w Niemczech nie przystąpi do Superligi i do, doprowadziłoby do rewolucji wśród fanów. Nikt, również z Anglii i Francji, nie weźmie udziału. Real i Barcelona mogą sami sobie stworzyć rozgrywki. Wraz z Ulim Hoeneßem, prezydentem Hainerem, powiedzieliśmy nigdy z nami, dodał. Kalle nie gryzł się w język i stwierdził, że jednym z głównych powodów próby utworzenia Superligi jest: po co to wszystko, aby zaszkodzić w Premier League, która zarabia więcej pieniędzy, ale to dlatego, że umieją to robić po prostu lepiej, powiedział popularny Karl-Heinz Rummenigge. I mają rację, tak trzymać. Żadnej Superligi. Nie zgadzam się. Bayern się też nie zgadza. I tak trzymać. Myślę, że to by było na tyle. Będę już powoli kończył. To był ostatni vlog w tym roku. Następne vlogi będą już w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Zapowiedź kolejki numer siedemnaście. Bayern zagra dwunastego stycznia już w nowym roku z Hoffenheim u siebie. dwudziesta trzydzieści piątek. Wrzucę jedenastego, jedenastego stycznia czwartek. A na dzisiaj to by było na tyle. Życzę wszystkim wesołych świąt w gronie rodzinnym, spokojnych, radosnych, dobrze popita, dobrze pojedźcie, smacznej wigilijnej kolacji. Przede wszystkim dużo radości i dużo szczęścia, dużo zdrowia. Uważajcie na siebie, kochajcie się, szanujcie, radujcie, dobrze, dobrze pojedźcie. I w nowym roku ruszamy z rundą rewanżową Bundesligi. Mia san mia, mia san mia, ukłon, wszystkiego dobrego, co złego to nie my. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta oraz wspaniałego Sylwestra. Dobrze też pojedźcie, popijcie, po, w Sylwestra też dobrze pomelanżujcie. Wszystkiego jeszcze raz dobrego na ten nowy rok. Niech ten nowy rok będzie lepszy. Przypominam, w czerwcu startują Mistrzostwa Europy. Czy Polska się zakwalifikuje w marcu, to oczywiście zabiorę głos w marcu. Powiem, jak to poszły te mecze. Pierwszy gramy z Estonią. A na dzisiaj to by było na tyle. Jak jakieś transfery będą, to już zabiorę głos w nowym roku. Na razie sobie robię też przerwę od YouTube'a, od nadawania, żeby trochę wyluzować, ochłonąć, bo ostatnio dużo nadawałem. Taką, takie myślę, z dwa tygodnie sobie pauzy zrobię od nadawania, ale przysięgam i obiecuję wam, że pojadę na ten trening i zrobię relację, jak to tam wygląda, żebyście mogli później sobie obejrzeć, jak tam Bayern trenuje, jak to tam wszystko wygląda i funkcjonuje. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Subskrybujcie dwa kanały, Robert oraz mój drugi kanał z raperem o nazwie, już wam mówię, czekajcie chwilę, o nazwie Bayern Monachium Info. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Mia Samia, Forza, Allianz Arena. Wszystkiego jeszcze raz dobrego, wesołych świąt, radosnych, pogodnych, dużo zdrowia w gronie rodzinnym. Wszystkiego dobrego, za złego to nie my. Kłaniam się nisko. Do usłyszenia z fartem. Cześć. Piąteczka. Mia Samia, z fartem. Pozdrawiam. Cześć. Szczęśliwego nowego roku. Pamiętajcie.